Witajcie, kochani! Grudzień to doskonały miesiąc na organizowanie akcji charytatywnych. Po pierwsze, dlatego, że ludzie są bardziej otwarci na dawanie. Po drugie, nikt nie odmawia wówczas przyjmowania prezentów. Postanowiliśmy więc my z naszą drużyną Mustangów przyłączyć się do akcji pomocowej. Nie chodziło nam o jednorazową akcję, ale o taką, którą będzie można gdzieś później kontynuować. Wybraliśmy więc ośrodek interwencji kryzysowej Akson we Wrocławiu, w którym znajdują schronienie kobiety pokrzywdzone, ofiary przemocy domowej, których życie lub zdrowie jest zagrożone. Dzięki pomocy członków zboru udało nam się uzbierać ogromną skrzynię potrzebnych produktów. Na zbiórce harcerskiej przygotowaliśmy, posortowaliśmy te wszystkie produkty, zapakowaliśmy ponad 50 paczek, które musieliśmy na drugi dzień zanieść do ośrodka. Przygotowaliśmy również upieczone własnoręcznie pierniki, które dekorowaliśmy na sprawności dekorowanie ciast. 17 grudnia rano, zaraz po śniadaniu, zabraliśmy wszystkie prezenty do samochodów i ruszyliśmy w drogę. Dotarliśmy do ośrodka i nie uwierzycie, takiej radości dawno nie słyszeliśmy. Radość dzieci wybiegających ze swoich pokoi z okrzykiem prezenty! Słychać było aż na samym dole ośrodka. Otrzymaliśmy później list z podziękowaniami dla naszego zastępu Mustangów i to jest również zachętą do kolejnych działań. Zamierzamy kontynuować zbiórkę, akcję i już wkrótce, w kwietniu, planujemy pojawić się w ośrodku z podarunkami. Przyniesiemy potrzebne środki higieniczne, ale również znów upieczone samodzielnie ciasteczka. Nie zapomnimy też o literaturze religijnej. Następnym etapem będzie już, ale to powiem Wam tylko w tajemnicy, koncert muzyki religijno-harcerskiej w wykonaniu naszej drużyny. Ale o tym w następnym sprawozdaniu.